Siemaneczko misiaczki. To jest już siódmy odcinek z gry w słowo. W tej grze chodzi o to, że musimy zgadnąć poprawne słowo. Te słowo to może być, na przykład wpiszemy sobie Marek. Oj. Mamy wpisane Marek. Daje nam to E i te E mamy podświetlone na zielono. To znaczy, że w tym poprawnym wyrazie musimy odgadnąć ten poprawny wyraz. Jest E i to na tym samym miejscu. Yy, a jakby się te E podkreśliło, nie podkreśliło, tylko zaświeciło na żółto, to znaczy, że w tym poprawnym wyrazie jest ta literka, ale w innym miejscu. Czyli na przykład mogła być pierwsza. Ale jest w dobrym miejscu, więc już wiemy, że E jest czwarte.
Tak. Dokładnie, ja panu będę tam tak powiedzmy ręczną notatkę wystawię, tam będzie napisane, co było
Hmm. Wpiszę Marka. Nie, Marka to przecież to samo słowo, to mi nic nie da. Coś takiego.
Oni mogą, mogą
Tymon na przykład. I to mo może coś to nam da i nic nie dało niestety.
myślą swoje
Yy, czyli Tymek to nie będzie. Łódka to może być? Nie, łódka to nie może być, ale może nam dać jakieś literki i dało nam D, czyli coś D.
Dokładnie, no a to też to zależy od wydawcy. Wydawca, oni też mogą
Ludek? Nie, ludek nie, bo tutaj w pierwszym wyrazie Marek, K nam się nie podświetliło, więc to nie będzie Ludek.
ale to będzie pewnie no, na ich koszt będzie musiał.
Hmm. Wpiszemy rower i sprawdzimy, czy coś nam to da. Proszę. No, znowu nam T E D D D D jak D jak depilacja, ale to nie może być depilacja. Pamiętajcie też, żeby zostawić suba i lajka. Dla was to jest jedno kliknięcie, a dla mnie to jest coś bardzo fajnego. Było mi by miło, jakbyście zostawili suba i lajka. Więc proszę, zróbcie to. To dla was jedno kliknięcie. W ostatnim czasie, jakimś miesiącu chyba, lecą mi tylko unsuby. Więc proszę was, no. To, to, ja się staram robiąc te odcinki, no. Nie wiem, czemu dajecie unsuby. Mamy tutaj... Nie wiem totalnie.
Dobra. Wpisuję teraz byle co dla beki. Ludek. No to wpisuję byle co dla beki i już wam wyjaśniam dlaczego. Dlatego, że po prostu niestety, sorry, ale się poddaję teraz. I wpisuję byle co i zobaczymy, co to było. Nadia. Nadia wpisałam, Jezu. Na D I A. Nadia, no i ostatni to będzie znowu Tymon. No i nam się nie udało. Pudel. Nawet nie wiedziałem, że jest takie słowo. X D. Dobra. Yy, Wpisujemy sobie na sam początek Marek. Uuuu. Nie, nie, nie. To dało nam bardzo dużo. A i E w dobrym miejscu i K w złym. Hmm. Kar... Karta. Może będzie... W tym sposobem sobie sprawdzimy, czy K jest trzecie, czy pierwsze. I... Gam, bo wpisałem. Dobra. Zmarnujemy to jedno to. I mamy K pierwsze. Czyli to jest tak. K. Nie wiadomo co. E i nie wiadomo co. K. Kamyk. Kameks? Nie. Kamer. Kamery. Yy, nie wiem, totalnie. Ale mamy jeszcze aż cztery próby, więc muszę to zrobić. Kamyk. Kam, nie, kamyk to przecież nie będzie. O Jezu. Kali, kalen, kal, kamel, kamel, kamel. Co jest takie słowo? Kamel. Jest takie słowo kamel. I już wiadomo, i to nam mega dużo dało. K coś L. Wpiszę sobie to od razu. K. Nie. K. Nie wiadomo co L. K. Sel. Kamel. I nie może to być R ani M, bo tutaj już wpisywaliśmy. Czyli K. Kalel. Kamel. Kamel nie może być, Jezu. Kapel. Kapel? Nie. Kar, Karel. K nie może być Karel. K.
Dobra, cały alfabet. Uwaga, cały alfabet. K, bel, kabel. Kabel. Jak mi się uda za trzecim, za czwartym razem. To, to było to, kabel, pięknie. Dobra. Ja, tutaj mamy podziel się wynikiem lub następne słowo. Ja wam powiem, że podzielę się z wami pewną informacją. Tą informacją jest, czy chcecie odcinki z Robloxa? Bo ja mogę robić. Yy, zrobię... Popatrzcie, wejdźcie na kanał. Dajcie oczywiście też suba, proszę was. Wejdźcie na społeczność. Jak to oglądacie, to już powinno tam być pytanie, czy mam nagrywać Robloxa. I jak chcecie, no to yy, róbcie tam, yy, zaznaczcie, że tak, a jak nie, no to nie. No i zobaczę, będę nagrywał to, co chcecie. No i zobaczymy, jak tam pójdzie. A ja kończę ten odcinek. Już się kończy niestety. Więc pa pa! Widzimy się w ósmej części. Prawdopodobnie.